Dzień dobry Państwu, z tej strony Maciej Dobrosielski, a w dzisiejszym odcinku opowiem Wam różnicę między żywnością a produktami spożywczymi. Przedstawię taki prosty eksperyment, prosty test, jak bardzo duża jest różnica między żywnością, czyli czymś, co miałoby nas odżywiać, a produktami spożywczymi, które można by nazwać martwością, które bardziej mają nas wypełniać i napychać. Poruszę również temat etykiet, bo uważam, że są napisane w taki sposób, żeby konsumenta wprowadzać w błąd, przynajmniej trochę. Ale działa to szczególnie na młodych ludzi, bo widzę i obserwuję i rozmawiam z nimi, że ich interpretacja tych etykiet i pełne zaufanie do tych etykiet no jest no właśnie nie na miejscu i tu chciałbym wam zwrócić uwagę. Ale jeśli jesteś świadomym czytaczem etykiet i wybierasz te mniejsze zło, to po dzisiejszym odcinku być może już w ogóle nie będziesz czytał tych etykiet, bo już będziesz wiedział, co jest żywnością i jak ją wybrać. Zapraszam do odcinka. Dzisiaj chcę się z wami podzielić moimi obserwacjami przyrody i wnioskami, co jest żywnością, ale to nie znaczy, że wy musicie zaraz zmieniać dietę, kupować bioprodukty, stawać się weganami czy wegetarianami, przechodzić na dietę surową czy jakieś inne skomplikowane rzeczy. Chodzi o to, żeby sobie zdać z tego sprawę, a później już w decyzjach zakupowych codziennych może wam to po prostu pomoże i będziecie kupować lepsze, zdrowsze produkty. W języku polskim mamy dużo pięknych słów. Jest nim między innymi słowo życie. No właśnie, za mną życie się zaczyna. Tutaj zobaczcie, jagoda kamczacka parę dni temu zaczęła wypuszczać liście i nawet już są kwiaty. Tutaj, tu są kwiatki. No właśnie, i od słowa życie jest słowo żywność. Więc warto się zastanowić, że przecież żywność powinna być żywa. Skoro mamy żywność i odżywianie, no to by wypadało, żeby ta żywność była żywa i wtedy może nas odżywiać. Etykiety mówią nam, że mamy tam wartości odżywcze, ale tak naprawdę to są po prostu wartości analityczne, ale generalnie w Europie prawdopodobnie większość osób nie zastanawia się nad tym, czy to jest żywe, czy nie jest żywe, ale wyobraźcie sobie, że w medycynie wschodu, jak i w filozofii wschodu na to zwraca się uwagę. I taka energia życia, która jest w roślinach, zwierzętach, w słońcu, w wodzie, nazywa się praną. Więc istotnym jest, żeby tą pranę przyjmować, przejmować od tych na przykład roślin. Warto zauważyć, że medycyna wschodu ma wielotysięczną tradycję i nie bazuje na korporacyjnych medykamentach, tylko na naturalnych metodach.
Ja jednak nie będę wam dzisiaj opowiadał o medycynie wschodu, o filozofii wschodu, będę wam opowiadał o filozofii Maćka, DJ-a Farmera, czyli mojej filozofii, jak ja to dostrzegam, obserwując przyrodę, jak ja widzę tą energię życia, która jest w roślinach. Jeśli lubisz moje filmy, daj łapkę w górę, zasubskrybuj oraz kliknij dzwoneczek, aby te filmy wyświetlały ci się, kiedy je publikuję. A teraz zrobimy sobie taki prosty eksperyment teoretyczny. Wyrywamy marchewkę z pola, zbieramy malinę z krzaka i wyławiamy sobie rybę ze stawu. Jest środek lata, kładziemy te trzy rzeczy gdzieś w cieniu, wracamy po jednym dniu i co się dzieje? Marchewce praktycznie nic się nie dzieje, mimo że obcięliśmy jej nać, ona ma się dobrze, być może lekko zwiędła. Maliny, jeśli było ich więcej i włożyliśmy je do pudełka, jest bardzo duża szansa, że weszła już na nie pleśń. Jeżeli chodzi o rybę, no to ona już śmierdzi, nie nadaje się do niczego. Ale gdybyśmy tych organizmów nie zabrali z ich oryginalnego miejsca życia, one dalej by sobie funkcjonowały. One by funkcjonowały i co bardzo ważne, one miałyby zdolność bronienia się przed światem zewnętrznym, czyli mikroorganizmami, które chcą je zjeść i zamienić z powrotem na proste związki, takie jak woda, dwutlenek węgla czy formy azotowe, czyli obieg materii w przyrodzie. Dopóki coś żyje, ma zdolność bronienia się. Ta zdolność do obrony będzie oczywiście różna, na przykład dla marchewki w dobrych warunkach przechowywania to może być nawet rok, ale już dla maliny nawet w dobrej chłodni nie będzie to więcej niż tydzień. Tak samo z rybą wygląda sprawa. I ty generalnie nie musisz wierzyć w jakąś pranę, jakąś subtelną energię, którą możesz się również karmić. Wystarczy, że wiesz intuicyjnie, że nie chcesz jeść tygodniowej zupy albo mięsa z jakichś magazynów wojskowych, które mają 25 lat. To jest takie intuicyjne, że powinniśmy jeść świeże rzeczy. I żeby was przekonać do tego świeżego jedzenia, do tej żywności, to wyobraźcie sobie sytuację, że zbieracie całą michę truskawek z własnego ogródka i je zjadacie. I moje pytanie do ciebie brzmi, czy wyobrażasz sobie scenariusz, że po zjedzeniu tych truskawek czujesz się źle? Albo że wyłowiłeś świeżą rybę, albo kupiłeś świeżą rybę, przygotowałeś ją i zjadłeś od razu. Ja sobie nie wyobrażam, żeby po takim pokarmie, po takiej żywności można poczuć się źle. Ale zauważcie, że bardzo dużo ludzi czuje się często źle i na pewno spotkało to ciebie i mnie również, że czujesz się źle, jest dzień, jest jakiś do bani i czujesz, że to jest jednak gdzieś od żołądka. Chociaż niby zjadłeś wszystko okej. I moje wyobrażenie na ten temat jest takie, że suma, kumulacja tych wszystkich dodatków do żywności, którą cały czas regularnie spożywamy. No oczywiście te dodatki są potrzebne, żeby to się nie psuło, ale z drugiej strony troszkę są też nadużywane przez producentów w procesach technologicznych, które im ułatwiają po prostu te procesy.
Więc suma tego wszystkiego, która się tam zbiera, do tego jakość tej żywności, tych pokarmów, tych produktów spożywczych <laughs> też pozostawia wiele do życzenia. To są często wielkoobszarowe plantacje nastawione na zyski, więc są maksymalne ilości nawozów, maksymalne ilości oprysków, więc ta jakość tego też będzie pozostawiać wiele do życzenia, nie będzie tym, co byśmy chcieli do końca jeść. I finalnie, a właściwie przede wszystkim ta świeżość, żeby to było świeże, żeby miało w sobie te życie. To nie znaczy to, że ja was namawiam, żebyście wylewali wczorajszą zupę albo rezygnowali z pięciodniowego bigosiku. Bardziej chodzi o to, żeby zwrócić uwagę w waszej diecie, żeby zaczęły może dominować albo żeby zbalansować, żeby były te produkty żywe i bardzo świeże. Ale to nie znaczy, że jak pójdziecie sobie na sekcję owocowo-warzywną i nakładziecie sobie jakichś fajnych cytrusów czy czegoś, to że to już będzie fajne i żywe, bo wyobraźcie sobie, że owoce, które przyjeżdżają z dalekich krain, są na przykład napromieniowywane. Czym są napromieniowywane i dlaczego są napromieniowywane, opowiem na końcu tego odcinka. A teraz przywołam piramidę żywieniową, która jeszcze bardziej wam zobrazuje i ułatwi wasze wybory. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to to, że wszystkie produkty u podstawy tej piramidy to jest żywność, która praktycznie nie ma żadnych etykiet. Druga sprawa, zauważcie, że większość tutaj tych pozycji ma krótki albo bardzo krótki termin przydatności do spożycia. Za wyjątkiem może mąki, oleju czy oliwy. Wszystko trzeba zjeść świeże. Chylę czoła dla autorów tej piramidy za to, że udało im się tutaj umieścić ruch. No bo co nam po tym, że będziemy jeść super żywność, jeżeli nie będziemy jej prawidłowo przetwarzać? To tak jakby do samochodu lać najlepsze paliwo, ale są wszystkie poblokowane filtry i tak dalej. Potrzebujemy tlenu, ruchu, żeby to wszystko prawidłowo działało. A spotkaliście się może kiedyś z takim zwrotem świeża mąka, świeżo mielona prosto z młyna. Jaka jest filozofia za tym? Otóż nasiona to są żywe organizmy i dopóki one są żywe, dopóki ich nie zmielimy, to mają zdolności jak każde inne żywe organizmy, czyli oddychają, potrafią się bronić przed warunkami zewnętrznymi i potrafią reagować do tych warunków. W momencie, kiedy to zmielimy, no to już jest pył i w mojej opinii, w mojej ocenie, te życie, ta prana w tych nasionach, w tej mące, ona jeszcze się utrzymuje przez jakiś czas. Podsumowując, jedzenie bogate w pranę. Świeże owoce, warzywa, orzechy, ziarna, rośliny strączkowe, jedzenie naturalne, co by nie mówić, nie nadużywać słowa ekologiczne, wszystko co świeże i pełne energii. Sam proces przygotowywania posiłku też ma znaczenie. Kiedy robimy to spokojnie, z wdzięcznością i radością i miłością, dodajemy prany. Kiedy robimy to w stresie i chaosie, no to jej ujmujemy. Zaś z drugiej strony jedzenie ubogie w pranę to będzie przetworzona żywność, żywność długo przechowywana i fast food.
A teraz wracamy do tematu, po co napromieniowywać żywność. Wyszukiwarka podpowiada nam, że napromieniowanie żywności to technika konserwacji żywności, której głównym celem jest przedłużenie przydatności do spożycia artykułów żywnościowych dzięki zastosowaniu promieniowania jonizującego. Technologia napromieniowania żywności jest obecnie stosowana na całym świecie. Sprawdźmy więc w takim układzie, czym jest te promieniowanie jonizujące. Ja do tego użyłem czata, bo tak mi jest prościej. No i on podpowiada nam, że do napromieniowania żywności stosuje się trzy główne rodzaje promieniowania jonizującego. Promieniowanie gamma, którego źródłem są izotopy kobaltu 60. Mamy wiązki elektronów E-beam beta, którego źródłem są akceleratory elektronów, i promieniowanie rentgenowskie, którego źródłem są wysokoenergetyczne generatory rentgenowskie. Promieniowanie jonizujące uszkadza DNA mikroorganizmów, takich jak bakterie, pleśnie i pasożyty, uniemożliwiając im rozmnażanie się i przetwarzanie. Dzięki temu zmniejsza się ryzyko zakażeń bakteryjnych, wydłuża trwałość produktów, nie czyni żywności radioaktywną. Wróćmy jeszcze do tego, co podpowiada nam przeglądarka i mówi nam, że w niskich dawkach napromieniowanie wydłuża okres przydatności produktów. W wyższych dawkach proces ten zabija owady, pleśnie, bakterie i inne potencjalne szkodliwe mikroorganizmy. Znaczne badania naukowe przeprowadzone w ciągu ostatnich 5 dekad wskazują, że napromieniowanie żywności jest bezpieczną i skuteczną formą przetwarzania. No, do mnie to trochę nie trafia, nie wydaje mi się, że to byłoby bardzo bezpieczne, ale w dzisiejszym odcinku mówimy przede wszystkim o żywności i o tej subtelnej energii, która w niej jest zawarta. No i w moim odczuciu, jeżeli te promieniowanie jest w stanie zabić owady, pleśnie i bakterie, no to jest też w stanie na pewno zabić tą subtelną energię, która jest w tych owocach, więc ja nie traktuję takich napromieniowanych owoców jako coś, co mogłoby być żywnością. Oczywiście zdarza mi się kupować, ale traktuję wtedy to jako przekąskę, jako deser, a nie jako coś, co miałoby być super żywnością. Spójrzmy jeszcze na jakąś tutaj pracę naukową. Tutaj mamy listę, w jakim kraju jakie rzeczy się napromieniowywuje. I na przykład Belgia chyba tutaj i Czechy dominują w różnorodności tych asortymentu, który jest napromieniowany, zaś Polska ma w sumie tylko owoce włącznie z grzybami, pomidorami i rabarbarem, czosnek, ziemniaki i cebulę. Co nie znaczy, że rzeczy, które są importowane, nie są napromieniowane, bo one pochodzą z krajów, w których taka metoda jest dozwolona. Czyli tutaj mowa jest o tym, że konkretnie w Polsce napromieniowujemy tylko te rzeczy. Ale na przykład już w Czechach czy Belgii, nie mówiąc o innych krajach świata, no to mamy tu już sporo na tej liście.
Starajcie się wybierać to, co najlepsze jesteście w stanie kupić. Oczywiście szukajcie w swojej okolicy takich Maćków, takich jak ja, którzy uprawiają zdrową żywność i kupujcie bezpośrednio od rolników, ogrodników, żeby mieć pewność, żeby mieć świeże, a w sklepach i marketach kupujcie z głową. Troszeczkę się rozgadałem, a że nie chcę przedłużać odcinka, więc temat etykiet i tych trzech przestrzeni, gdzie jest duża manipulacja, opowiem w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę, do następnego odcinka.